Stój! Do górnej dzielnicy fortu wstęp mają tylko szanowani obywatele oraz tacy, którzy dostali bezpośrednie zaproszenie od naczelnika Szczura. Dopóki nie przedstawisz, co cię tutaj sprowadza, nigdzie nie wejdziesz.
Fenris udzielił mi osobistego zezwolenia. To ja wykryłem, kto odpowiadał za propagandę banitów.
Ty pozbyłeś się banitów? Lepiej, żebyś nie kłamał. Sprawdzę to.
Jax?
Tak, panie.
Sam? Proszę, przyszedł ten, o którym wszyscy gadają. Witam w moich skromnych progach. Dobrze cię widzieć w forcie.
Ładnie tu.
Święta racja. Święta racja.
Zwykle trzymam się z dala od miejsc, gdzie słońce nie dochodzi.
Dobrze. A teraz spływaj.
Albo tak, albo nie.
Pamiętasz mnie?
Oczywiście, ale ty mnie raczej nie, prawda? Przypomnę ci. Za czasów Logana byłem nikim. Kolejnym szczurem w błocie. To ty mnie z niego wyciągnąłeś. Dałeś odpowiedniego kopa. Kiedy wszystko zaczęło się tu sypać, Logan z innymi szczurami opuścił statek, ale nie ja. Zostałem. Załatałem dziury i zostałem tu kapitanem. Ale to wydarzyło się dawno temu. Nie winię cię, że mnie nie pamiętasz.
Fenris chciał, żebym z tobą pomówił.
Udało ci się pozbyć roznoszonych przez szpony materiałów propagandowych banitów. To zamieszanie trwało zbyt długo. W zamian chciałbym ci dać nieco pieniędzy. Ta drobna kwota pozwoli ci tu zacząć nowe życie.
Co będziesz z tego miał?
Co to niby znaczy? Wyświadczam zwykłą przysługę staremu przyjacielowi. Bierz albo nie. Twój wybór.
Nie odmówię.
Świetna decyzja, przyjacielu. Lubię wspierać tych, którzy odwdzięczają się tym samym w razie potrzeby.
Ja...
<laughs> Bez wątpienia warto na ciebie liczyć. Chociaż, skoro już o tym mowa, twoja pomoc okazałaby się teraz nieoceniona. Pojawił się pro... Nie, właściwie to wyzwanie, z którym możesz mi pomóc.
Co to za wyzwanie?
Nie ufam niektórym osobom w górnej dzielnicy. Staram się szukać pozytywów, ale wiadomo, istnieją pewne granice. Chodzi mi o dwie konkretne osoby. Handlarkę Berit i szkoleniowca Einara. Spotkaj się z nimi. Zobacz, czego się dowiesz. Ostrożności nigdy za wiele. Szczególnie, że ktoś próbował mnie zabić. Szczur nieustannie powinien uważać, czy ktoś nie zamierza na niego nadepnąć. A im większy szczur, tym gorzej. Potrzebny mi ktoś obcy, kto zdoła wtopić się w tłum, zostać zwykłym robotnikiem lub kupcem.
Jak dokładnie mam potraktować tę dwójkę?
Porozmawiaj z nimi. Poznaj ich. Wywęż, co knują. Zacznij mnie obgadywać. To oczywiście niełatwa sprawa, bo wspaniała ze mnie persona. O, posłuchaj, co oni na to. Wysąduj, czy lubią być berserkami. Coś wykombinujesz. Muszę się upewnić, czy są godni zaufania.
No to umowa stoi.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Ruszaj już. Zostałeś do tego stworzony. Dasz radę.
Pragnę się do was przyłączyć.
A i to mi się podoba. Dodatkowa para rąk zawsze w cenie. Wiedz jednak, że gdy przystąpisz do berserków, nie dołączysz już do żadnej innej frakcji. Wymagam lojalności od wszystkich podwładnych. Jak się na to zapatrujesz? Nie zmieniłeś zdania?
Nadal chcę zostać berserkiem.
Mądrze. Jeśli naprawdę ci na tym zależy, musisz złożyć przysięgę. Ale ponieważ nie jesteśmy w Goliet, mogę dostosować jej treść wedle potrzeb. Powtarzaj za mną.
Uroczyście przysięgam
Uroczyście przysięgam.
wypełniać obowiązki jako ogrodnik,
Wypełniać obowiązki jako ogrodnik,
chronić sadzonki, doglądać ich oraz ponosić wszelką odpowiedzialność, gdyby nie wyrosły.
chronić sadzonki, doglądać ich oraz... Nie, coś tam o odpowiedzialności.
Ach, nie najgorzej. Przejdźmy do najważniejszego. Czy przysięgasz dochować wierności panu tej wspólnoty?
Chyba tak.
Powiedz tak, inaczej nigdy nie skończymy.
Tak.
Czy będziesz wykonywał jego polecenia i nie zakwestionujesz jego decyzji?
Tak.
Oto mianuję cię zatem członkiem naszej społeczności. Przyjmij ten pancerz na znak swej lojalności. Pasuje. Dobrze? Już prawie koniec. Witamy w naszych szeregach, bracie. Niechaj mana ześle czerwone światło, by opromieniało twą drogę. I tak dalej, i tak dalej. Ku chwale Ragnara.
Kto wie, ile to jeszcze potrwa.
Klawo!